Nazywam się Paweł Nowak, jestem właścicielem restauracji InoWino w Rybniku i w Żorach. Zapraszam na program Rybniczanie. Przygoda z gastronomią się zaczęła od Sfinksa. Tak mnie tam kiedyś wkręcił mój nauczyciel, zresztą Remigiusz Rączka, do rybnickiego Sfinksa, było Plazy, jakieś tam z piętnaście lat temu może. No i, no i tak zaczynałem przygodę w gastro na kelnerce, bo, bo całe życie pracowałem jako kelner w różnych miejscach hotelowych i, i restauracyjnych. No a InoWino, InoWino to pierwszy koncept faktycznie, powstał osiem lat temu. To miał być wine bar, nie miała być restauracja. Wkręciłem się trochę w wino, wkręcił mnie mój yy, przedstawiciel handlowy. No i, no i pomyślałem, że na rybnickim rynku tego nie ma, yy, w sensie wine baru. No i tak spróbowałem. Oczywiście życie zweryfikowało to, że goście wolą coś zjeść, a wino było dodatkiem, więc trzeba było się szybko nauczyć gotować i no i tak powstała ta, ta i inne restauracje. Wiesz co, z, z Adelą to jest tak, z babcią Adelą to jest tak, że to Szymon w Konkol wkręcił nas w ten projekt, mnie, Tomka i Krzyśka. No i, no i spodobało nam się to od samego początku, bo to czerpanie, znaczy no, bo, bo to wchodzenie w korzenie gastronomii, zresztą kucharze teraz często korzystają, inspirują się przepisami starymi, no to dlaczego by tego nie wykorzystać? Myślę też, ja się też, ja się też, ja się, ja się tym bardzo, bardzo bawię, bo, bo, bo to o to chodziło, że, żeby się, żeby się tym, tym cieszyć. No i myślę, że jeszcze, jeszcze w tym kierunku pójdziemy. No. Na razie sprzedajemy e, jakieś tam dania z, z tych przepisów z różnym skutkiem, no ale zobaczymy, co z tego dalej wyniknie.
Wiesz co? No, czy smaki Rybniczan się różnią od tych gości z Żor? No na pewno, bo to każdy gość jest inny. My mam i w knajpie w Rybniku i w Żorach mamy inne menu, bo mamy innych szefów kuchni. Ja się nie chcę wtrącać w to, co kto gotuje. Nie? No, tak, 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 tak przyjąłem. Jeżeli mam, jeżeli zatrudniam szefa kuchni, to, to, no, to powierzam mu jakieś obowiązki i mam też do niego zaufanie. Jeżeli on coś widzi, on też wie, jaki ma zespół, on wie, jakie ma zaplecze, na co sobie może pozwolić. No tak jak mówię, no, menu się różnią, no są podobne, no bo jakby koncept jest ten sam. Chcemy bazować na świeżym produkcie, chcemy często zmieniać menu, chcemy gotować świeżo, smacznie przede wszystkim. Chyba tyle. No, tak jak wspominałem, bardzo często zmieniamy kartę i tutaj w Żorach, więc no jako tako swoich popisowych dań nie mamy. Aczkolwiek no, są takie, są takie rzeczy, które się sprzedają dużo lepiej niż inne. No i wtedy staramy się albo je przetrzymać dłużej, albo delikatnie zmienić i zostawić w karcie. No to jest ryzyko po naszej stronie, no bo bardzo wielu gości przyjeżdża do, do, do knajpy stricte na, na, na swoją ulubioną pozycję. No to już nasza w tym głowa, że jak on przyjedzie, ten gość przyjedzie znowu, wybierze coś innego, no to to równie, równie bardzo będzie mu smakowało. Oczywiście mamy kilka takich pozycji, które, no, które cieszą się największym powodzeniem. My się bardzo chwalimy makaronami, bo robimy je od podstaw sami, robimy je na świeżo, z różnymi sosami, no to goście no, też to doceniają. Zresztą większość produktów, które tutaj sprzedajemy, no to robimy od samego po-, początku u nas. Czy bułki do burgerów, czy makaron, o którym mówiłem, czy każdą inną rzecz, no, którą chcemy sprzedawać. Świerklaniec. Coś mi to mówi. Nie no, tyle się gada o Świerklańcu, zresztą bardzo wielu, bardzo wielu ludzi mnie o to pyta. No i też się nie dziwię, przez to, co tam się, co tam się działo. To tak, zaczynając, no tak, no chcemy tutaj, chcemy tutaj kościuszkowy lokal przenieść tam na Świerklaniec, kiedy on będzie już gotowy. To z tego tytułu, że, no, że mamy tutaj zgraną ekipę, nie chcę szukać nowych, nowych ludzi, chcę powielić to, co tutaj mamy, tylko delikatnie to rozszerzyć, <laughs> bo tam będziemy mieli bardzo dużo miejsca. Co mogę zdradzić? Zaczynać chcemy w maju, mam nadzieję, że to się uda. Zresztą pan Grzesiu, właściciel, staje, staje na wysokości zadania i tam wszystko się odbywa tak, jak powinno. Mamy nadzieję, że to wszystko uda się tam poskładać i faktycznie w maju ruszyć. No co, no co mogę jeszcze zdradzić? Będzie restauracja, będzie sala przyjęć na sto czterdzieści osób, będzie na pewno bardzo fajny klimat i miejmy nadzieję, że równie fajny jak, jak ten, który, który mamy tutaj na Kościuszki dwa siedem.
W sumie aktualnie mamy około trzydziestu, trzydziestu współpracowników na różnych stanowiskach i różnymi rzeczami, różnymi, różnymi zajęciami się ci ludzie pałają. Mnie najbardziej zależy na tym, że jak, jak już mamy jakichś takich ludzi, którzy, nie wiem, lubią wino, no to w, te, w tę stronę ich kieruję. Jak ktoś pała się kuchnią, no to chcę, żeby, chcę, żeby robił to, co potrafi najlepiej. To chyba najfajniejsze rozwiązanie, bo, bo spędzamy w gastronomii bardzo dużo swojego czasu i chciałbym, żeby to, to co robimy, no to żeby było po prostu robione z frajdą. No tylko wtedy, jak ktoś robi to, co lubi, no to, no to się wtedy może udać. Oczywiście, że no są jakieś tam potknięcia, mniejsze czy większe, no ale ogół, ogółem no myślę, że mam bardzo zgraną, zaufaną ekipę i na tym bazuję. Myślę, że wszystkie wina, które tutaj sprzedajemy, są wyjątkowe. Aktualnie winem zajmuje się Madzia, która pracuje tutaj właśnie na Kościuszki. Bardzo się wkręciła w, w wino, no i też, tak jak już wspominałem, chcę to wykorzystać. Ona to lubi, ja lubię, jak ktoś coś lubi. <laughs> Madzia zresztą teraz kończy, kończy kurs sommelierski, także będziemy mieli w swojej ekipie za niedługo pewnie sommeliera, bo z tego co wiem, to, to idzie jej to jak spłatka. Jeśli chodzi o te wina, które my mamy, które się sprzedają, to, to są naprawdę bardzo różne pozycje. Od Rieslingów, które są bardzo popularne w Polsce, po, po, po Montepulciano czy, czy Carmenere, to, to naprawdę różnie bywa. My staramy się dobrać wino zawsze do, pod gościa. To, to gość wybiera to, co, na co ma ochotę. Kiedyś było tak, że sprzedawało się do ryby zawsze białe wino. Teraz już tak się nie, tego się nie stosuje. To chodzi o to, żeby gościom, gość był zadowolony. No i od tego właśnie jest Madzia, żeby właśnie odpowiednio dobrać te, te butelki do, do posiłków. Mamy też wino polskie, które się, się cieszy do, dość, dosyć, dosyć dużą popularnością. Mamy wino z kija. Także no, no, dla każdego coś, coś fajnego. No, pandemia to był ten, to był <laughs> ciekawy fragment naszej, naszej działalności, naszego życia. Yy, tak, no bardzo wielu ludzi, bardzo wielu ludzi nam pomogło, nie ukrywam. Yy, od państwa oczywiście pobieraliśmy tarcze, jakby nie one, no to pewnie nas by tutaj nie było. Miasto zresztą też dołożyło cegiełkę, bo, bo jak jeszcze byliśmy na rynek cztery, to, to tam przez jakiś okres yy, no nie płaciliśmy groszowy czynsz za, za wynajem ogródków. Zresztą właściciele lokali, które wynajmuję, no też stanęli na wysokości zadania.
No najbardziej chyba pomogli nam goście, którzy zamawiali jedzenie, bo to bez nich, bez nich to niczego byśmy nie zrobili. No i, no i pracownicy, którzy też, też pokazali, że, no, że nie jest im obojętne to, czy tutaj zarabiamy, czy nie zarabiamy. No. Wiadomo, że to był okres, kiedy oni zarabiali nieco mniej, my jako właściciele no, no byliśmy tylko na stracie, no ale no to, to nasza odpowiedzialność, nasze, nasze ryzyko. Także bez, bez pracownika, który, który no wie, jaka jest sytuacja, bez gości, którzy by nas nie wspierali, bez pomocy miasta i państwa, no to pewnie nas by tutaj nie było, a jesteśmy, yy, mamy się nieźle. Yy, no i wiem, już jestem tego pewny, że w każdej sytuacji, yy, z każdej sytuacji można wyjść i w każdej sytuacji jakoś sobie poradzić. Zresztą ja jestem optymistą, zawsze byłem i, no i, no i wiedziałem, że jakoś z tego wyjdziemy, tylko nie wiedziałem jak. Udało się wyjść bez szwanku w sumie, także no nic, tylko się cieszyć. No na razie na, na, na pierwszym planie jest ten świerklaniec, no to jeszcze jest pół roku ciężkiej pracy, organizowania kuchni, organizowania sali, zatrudniania nowych pracowników, wdrażania ich, przygotowanie menu imprezowego. To będzie dla nas na pewno duży, duży przeskok. Ktoś, kto prowadzi gastro czy jakąkolwiek firmę, wie, że jak, no jak tutaj mamy trzydzieści miejsc siedzących, tam będziemy mieli w sumie około dwieście, no to, to, to na pewno będziemy mieli co robić. No i to jeśli chodzi o marzenia i plany na najbliższe pół roku, rok, to, to będzie tyle. No, nie chcę narzucać sobie na głowę nie wiadomo ile obowiązków. Wolę się skupić na tym, co, co już mam. No oczywiście równolegle walczymy też na Żorach i też tam chcemy poprawiać i jakość, i profesjonalnie podchodzić do obsługi, do kuchni. Więc no, ja mam co robić <laughs> i na pewno no, na laurach nie spocznę. Jeżeli czas mi na to pozwala, to jest dobre stwierdzenie. <laughs> Aczkolwiek wydaje mi się, że no nie, ten biznes mam poukładany nie, nie, nie najgorzej. Oczywiście są takie momenty, że trzeba za-, zacisnąć pasa i powalczyć i w weekendy, i wieczorami, i od poniedziałku do poniedziałku. Ale są też takie, że no, mam czas na, na odskocznię właśnie. Taką główną moją odskocznią aktualnie to jest yy, żona i, i dwuletni synek. Bo pewnie jakby nie oni, to, to nie byłoby mi, nie byłoby mi zbyt łatwo. Zresztą synek urodził się trzydziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. W marcu zaczęła się pandemia, to troszeczkę moich stresów <laughs> mogłem na niego przerzucić. Nie wiem, czy to dobrze, ale tak się stało. <clears throat> No a, a drugą odskocznią jest siatkówka. Gram amatorsko w Rybnickiej Lidze, w drużynie Top Ten. Kto tam się trochę tym interesuje, to pewnie, to pewnie wie, co to za drużyna. No to są chociaż dwie godziny w tygodniu, kiedy faktycznie nie muszę myśleć o pracy i mogę się zrelaksować. I uważam, że tak właśnie trzeba, nie? Że musi być czas na pracę, ale musi być też czas na, na jakiś tam odpoczynek i, i reset w głowie. Także no, dzielę to, radzę sobie razem z żoną i, i, i z dzieckiem. Myślę, że będzie tylko lepiej.